I od strony ugandyjskiej docieram do Rwandy, do granicy. Tutaj jest odprawa ugandyjska, zaraz tutaj jest odprawa ruandyjska. Tak jak na każdej granicy kocioł, ale tu już jest wjazd do Rwandy i po prawej stronie odprawa. Po stronie ruandyjskiej przed odprawą celną, gdzie będą sprowadzać bagaże, przede wszystkim plastikowych torebek nie można wwozić. Później jest odprawa paszportowa, jest odprawa sanitarna. Trzeba buty wymyć i wymyć rączki, do pani podejść, żeby zmierzyła temperaturę. Wszystko przeciwko Ebola i covidowi. All against Ebola and COVID. Ja. I będzie zaraz witamy w Rwandzie. Tu jest odprawa paszportowa ruandyjska. Goryle już witają. I informacja o tym, że jestem już na obrzeżach Parku Narodowego Wulkanów. Dwie najbliższe noce spędzę właśnie tam i plan jest na Rwandę taki, że pójdę na trekking do grobowca Dian Fossey, a Kigali zobaczę na koniec i z Kigali będę wylatywał. Przed wjazdem do Parku Narodowego Wulkanów jest taki właśnie art center i tutaj są różnego rodzaju pamiątki. No to wejdźmy do jednego z nich. I w różnych miejscach można właśnie popatrzeć jakieś pamiątki, a że to jest miejsce takie turystyczne, to tych pamiątek troszeczkę jest. No i w Rwandzie tak naprawdę aż tak mocno się nie różnią pamiątki, powiedzmy, od Ugandy. O takie laski właśnie z gorylem. How much the stick cost?
This is 25. The bigger one.
25, 25 dolarów.
Yeah, comes apart like this.
A small one, how much?
15.
15, 15 dolarów, taki mniejszy, a taki 25, no taki fajny. Fajnie to wygląda, to chyba taki kijek chyba najlepszy, no plus i plus ewentualnie obrazy goryli. I dzień dobry, witam Was już oficjalnie serdecznie z Rwandy. Z kraju, który oczywiście naznaczony jest tym, co działo się w 1994 roku, a więc ludobójstwem Hutu na Tutsi. Nie powinno się właśnie wymawiać tych dwóch określeń klanów, nawet nie plemion, ale klanów, dlatego że Rwanda jest jedna, to jest jeden naród, jeden kraj i nie ma tutaj takiego podziału, jaki miał miejsce do 1994 roku. Oczywiście naznaczony, a więc tym samym można tutaj oglądać miejsca związane z tym, co miało miejsce 30 prawie lat temu. I tak zobaczę, kiedy będę w stolicy w Kigali, ale tutaj również ogląda się przyrodę i to też zobaczę. Jestem w Parku Narodowym Wulkanów, za mną jest goryl, bo tutaj można oglądać też goryle, z tym, że permit na goryle jest bardzo drogi, 1500 dolarów od osoby, plus też trzeba teraz zrobić test PCR, 50 dolarów. Natomiast ja ruszam na trekking do grobowca Dian Fossey, ta, która ratowała goryle i pokazała światu że trzeba chronić te zwierzęta i to dzięki niej właśnie te zwierzęta chyba zachowały się, mimo że dalej są zagrożonym gatunkiem. Jutro ruszam na prawie całodzienny trekking do grobowca Dian Fossey, a później kolejnego dnia ruszam do Kigali, gdzie kończę podróż po Ugandzie i Rwandzie. Spaceruję tutaj po okolicy Parku Narodowego Wulkanów. Pogoda trochę się psuje, ale mam nadzieję, że nie będzie padać. No i można zobaczyć, jak wygląda wieś ruandyjska. Teoretycznie Rwanda jest biedniejsza od Ugandy, tak przynajmniej mówi PKB, które jest $300 niższe na osobę niż w Ugandzie. No ale tak jak jechałem od granicy do Parku Narodowego Wulkanów około godziny, jakoś tego szczególnie bardzo mocno nie zauważyłem. Na pewno dużo widać form powulkanicznych, dlatego że znajduje się tutaj przy wulkanach i lasy eukaliptusowe. I jak spaceruję się na tej wysokości, a jestem teraz na wysokości 2400 metrów, czuć eukaliptusy wszędzie. Te olejki eteryczne są niesamowite. A tutaj dzieci wracają ze szkoły. Teraz akurat w Rwandzie jest szkoła, w Ugandzie, jak byłem w Ugandzie, to była przerwa. Hello! <laughs> Wyszedłem na główną ulicę. Proszę, kiedyś tak dzieci też nasze się bawiły. I tak ludzie chodzą, spacerują. Bardzo fajnie, bo wszyscy się uśmiechają, pozdrawiają i chcą rozmawiać. Zobaczcie, no.
Yes.
Say hello to them!
It's fine.
So, where is Poland?
Yes.
Where is Poland?
Where in close.
Oni nie wiedzą, gdzie jest Polska, ale są naprawdę bardzo serdeczni i sympatyczni. Naprawdę, jak się chodzi, to bardzo uśmiechnięci ludzie. O, jesteście na filmiku. Możecie pomachać. O, i poskakać, jak chcecie, to już wasza wola. Bardzo fajni, sympatyczni ludzie. Hello, how are you?
Yeah, I'm fine.
What's your name?
My name is Wimana John.
My name is Michael.
Yes, good.
Nice to meet you.
Yeah.
Good.
How many giants in Rwanda?
It's first day today. Rwanda is first day.
Good.
Good, good. Słuchajcie, chwila, moment i wszyscy chcieli podchodzić, żebym im maile wysyłał, zdjęcia, więc zaraz to będę robił, więc piszę nazwę maila i będę im wysyłał, dobra? What's your name?
My name is Wimana John.
Okej, dobra, to jemu też wyślę.
Oh yeah.
Wpadłem w takie towarzystwo, że nie mogę się od niego uwolnić.
No, no, no.
O, ludzie chodzą teraz, to teraz ja się nie mogę się uwolnić, nie wiem, co się tutaj dzieje. Ale to jest Afryka, tak to tutaj jedynie się bawią.
A teraz muszę z nimi biec. O, ale ciekawe, kto wytrzyma dłużej.
Barcelona!
O!
Barcelona!
Hej, się rozpadało. Wracam do swojego miejsca zakwaterowania. Ciężko było się odczepić od tych dzieciaków, ale było bardzo fajnie. Pogadałem z nimi, tak jak widzieliście. Pobiegałem. No a jutro ruszam na trekking. Dzień doberek. Poranek za 15 siódma rano. 20 dzień stycznia 2023 roku. Po wczorajszym wieczornym i nocnej ulewie otworzyło się okno pogodowe i piękny widok. Ruszam na trekking. Najpierw jest tak zwany briefing, a później przejazd do miejsca, skąd rozpocznę trekking do grobu Dian Fossey. Tutaj jest takie miejsce, gdzie jest nadawane co roku we wrześniu imię dla nowonarodzonych goryli. O, tutaj jak widać przy wjeździe do briefing point są sprawdzane samochody, czy nie ma jakichś ładunków wybuchowych. To ciekawe jest, inaczej niż w Ugandzie. Tu widać, że to bardziej jest zadbane, inaczej jest zorganizowane. A przed trekkingiem do grobu Dian Fossey muszę zrobić szybki test, który kosztuje $5. No takie są niestety zasady covidowe. Ojejku, mój już chyba nie pamiętam, który 20 czy 30 test na COVID. No ale przynajmniej PCR-a nie trzeba robić, nie trzeba długo czekać na wynik tutaj. Na trekking do grobu wystarczy szybki test. Przed rozpoczęciem trekkingu, bo tutaj też i na goryle wyruszają ludzie, jest tutaj kawka, herbatka. Uwaga, bezpłatnie. Niesamowite, prawda? Bardzo mi się podoba ta organizacja, no ale jak cena jest 2 razy większa, jeżeli chodzi o trekking na goryle, no to nie ma co się dziwić. I tutaj widać miejsce, do którego będę się udawał. Może po kolei. To jest Mikeno. Ta góra znajduje się w Demokratycznej Republice Kongo. Ona ma nieco ponad 4400 metrów. To jest Mikeno góra, ona ma 3711. I Karikemo po lewej stronie to jest góra, wulkan, który jest najwyższym szczytem Rwandy, 4507 metrów nad poziomem morza. Dian Fossey mieszkała właśnie pomiędzy tymi dwoma górami, a jej grób właśnie znajduje się w tym miejscu. Jest to bardzo ładny i ciekawy szlak. O, ostatnie 2 kilometry pod ten rozpoczątek trekkingu. Droga jest nie najlepsza, ale zawsze można dojechać.
I tu jest początek szlaku, za 10 dolarów można wziąć takiego potera, który będzie pomagał na przykład nosić plecak. Hello, good morning. A i tutaj taki jakiś sklepik z pamiątkami jest z restauracją, też można coś zjeść, jest też i toaleta. I tak wygląda początek szlaku. I start wygląda tak, idzie się odsłoniętym polem wśród tego rumianku, który tutaj rośnie. Bardzo ciekawa rzecz, bo tutaj ziemia jest czarna, ona daje plony nawet, słuchajcie, 4 razy do roku, co 3 miesiące na przykład kukurydza jest zbierana, bo ziemia jest wulkaniczna. Tutaj jesteśmy przy wulkanach, tak jak widać, to Park Narodowy Wulkanów to jest ponad 100 km kwadratowych, wpisany również na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. I jest to bardzo fajne miejsce. Ostatnio wulkany wybuchły tutaj gdzieś około kilkadziesiąt dobrych lat temu. Natomiast po stronie Demokratycznej Republiki Kongo w 2021 roku wybuchł wulkan, niedaleko stąd. Tamten wulkan jest cały czas aktywny. Aktywność przejawia się w tym, że trzęsie się ziemia od czasu do czasu, ale na razie się uspokoił. Ale ziemia na uprawianie, na rośliny, na wzrost, no jest po prostu, zobaczcie, rewelacyjne. Tutaj dołączyli mnie do grupy kilkuosobowej. Bo widać, jak tutaj panie uprawiają. No i zaraz za niedługo wejdziemy w las. I uprawiają panie ziemniaczki. Rośnie tu też czosnek i inne warzywka. I zaczyna się podejście. Szlak ma 4 km, różnica poziomów nieco ponad 400 metrów. Zalecane jest, żeby najpóźniej być przy tym grobie Dian Fossey o godzinie 13. Mam godzinę 9, więc myślę, że uda się dotrzeć do celu. Trekking, na który idę, prowadzi też na szczyt Bisoke. W pewnym momencie ścieżka się rozdziela, ale widać teraz, że wejdę w las. I od razu jak się wchodzi w las, każdy może zrozumieć, po co są te dobre buty i stuptuty. Tak samo jak Wam wspominałem, trzeba się ubrać jak na goryle. Pokazywałem Wam na tamtym filmiku, jak trzeba być przygotowanym. A tutaj jeśli się w ogóle zacznie padać, to jeszcze w ogóle będzie gorzej. Ale zaczynają się już drzewa takie omszałe, więc też ten las taki przypomina trochę jakby z filmów grozy. I tutaj mamy te rośliny, których nie wolno właśnie dotykać, bo tak samo jak na trekkingu na goryle, one mają właściwości parzące, więc też rękawiczki są tutaj potrzebne. To jest lobelia. Przed chwilką ją zerwałem, bo ona wydziela mleczko. Jak się posmaruje człowieczek, to jak się poparzy właśnie tą roślinką, No to może przestać parzyć i się wyleczy. Ja delikatnie, mimo że miałem rękawiczki, się poparzyłem, bo z góry mam taką warstwę niestety nieochronną, tak jak tutaj mam właśnie w dolnej części. Ale nic się nie dzieje. Błotko, błotko, jeszcze raz. Błotko, moi mili. I piękne lobelie. Przypomina mi to trochę krajobraz, jak na Kilimandżaro się wchodzi, z tym, że tutaj jest inny rodzaj lobelii. Tutaj widzimy, że taka inwestycja w te 10 dolarów, bo tyle kosztuje Potter, pomocnik, jest całkiem rozsądna, dlatego że zawsze on może pomóc, wziąć za rączkę i przeprowadzić. No jest to miejsce, gdzie rozdzielają się szlaki. To jest prawo na Bisoka, a w lewo do grobu Dian Fossey. O i proszę, można porównać to do odcisku stopy, jak duża może być dżdżownica. Proszę bardzo, w pewnym momencie już to jest obojętne, czy człowiek wchodzi w błoto, czy nie wchodzi, czy ugrzęźnie, tak jak ja właśnie to teraz zrobiłem. Hopa, hopa. Jestem już jakieś 700 metrów od grobu Dian Fossey, a przyroda, drzewka no, są prześliczne. I zbliżając się do grobu Dian Fossey, mija się miejsca, gdzie mieszkali tragarze, a jej obozowisko było właściwie zaraz przy jej grobie. I tutaj mamy pozostałość po domu Dian Fossey, to był jej główny dom i tutaj właśnie w tym domu, określanym teraz jako mauzoleum, została zamordowana. Została zamordowana maczetą. Nikt nie wie do końca, kto tego dokonał. Mówi się, że to po prostu zrobili kłusownicy albo kłusownicy, może nawet na zlecenie władz lokalnych, którym bardzo mocno nie podobało się to, co Dian Fossey tutaj robiła. I po około 2,5 godzinach, wchodząc na wysokość 3100 metrów nad poziomem morza, docieram po 6 kilometrach około, bo miało być 4, a wyszło około 6 kilometrów, docieram do grobu Dian Fossey. To, co tutaj widzimy, to są groby goryli, których ukochała. Ukochała najbardziej Palucha i kiedy kłusownicy zabili Palucha, to powiedziała, że całe życie chce po prostu przy nim spędzić. Dlatego Paluch, Digit po angielsku, jest on pochowany po lewej stronie. Najpierw on zginął, a później zginęła Dian Fossey. Tutaj mamy taki skromny jej grób Nyiramachabelli, czyli czarownica, bo tak miejscowi określani Dian Fossey. Wszystkie szczegóły, które Wam teraz opowiadam o jej życiu, wziąłem przede wszystkim też z filmu Goryle we mgle. Piękny film, Do którego to Dian Fossey na kilka miesięcy przed swoją śmiercią sprzedała prawa za $1 000 000 amerykańskich studio Universal i powiedziała, że te pieniądze mają być przeznaczone na ochronę goryli. I zobaczcie, jaki paradoks. Dian Fossey nie miała sprzymierzeńców wśród władz lokalnych, wśród miejscowych ludzi, chyba że im płaciła. A teraz wszyscy się zachwycają tym, co zrobiła Dian Fossey, bo dzięki niej mamy możliwość oglądania goryli. Dzięki niej tutaj turystyka istnieje, dzięki niej miejscowi ludzie tutaj po prostu zarabiają. Piękny szlak, bardzo ładny, właśnie w takim lesie deszczowym, z tymi mchami, które towarzyszą dookoła. Wydaje mi się, że kiedy jest się tutaj w okolicach Parku Narodowego Wulkanów, a ktoś nie idzie na trekking na goryle, bo przypomnę, że tutaj 1500 dolarów to kosztuje, to warto pójść na trekking do grobu Dian Fossey. Taki trekking też nie jest tani, bo kosztuje 100 dolarów od osoby, ale jednak myślę, że warto. Niedaleko tych wszystkich miejsc jest tutaj taka chatka, w której można usiąść i można troszeczkę odsapnąć przed powrotem i parę informacji o życiu Dian Fossey. Myślę, że to jest ciekawa taka mapka, na którą warto zwrócić uwagę. Tutaj mamy te góry Wirunga, w których jestem. I mamy tutaj miejsce dawnego Old Campu Dian Fossey, bo ona zaczynała w Zairze, czyli dawnym państwie Zaire, obecnie Demokratyczna Republika Kongo, która znajduje się zaraz za górami. I tutaj ten kamp, przy którym teraz jestem, więc kiedy wybuchła wojna domowa w Demokratycznej Republice Kongo, ona sama musiała uciekać. Wówczas to przeniosła się do Rwandy i tutaj zamieszkała, bo wiedziała, że granic dla goryli nie ma, dla ludzi są, więc te goryle stamtąd się przeniosły, bo jak była wojna domowa, to one ruszyły do spokojniejszego miejsca i z tymi praktycznie samymi gorylami obcowała właśnie po stronie rwandyjskiej. No i tutaj mamy wiele innych informacji.
Bite. Makuru.
I kończę powoli trekking wśród grzmiących chmur. Na szczęście nie złapał deszcz, już jestem przy miejscu, gdzie stoi auto. Wrócę do swojego miejsca zakwaterowania, trochę odpocznę i jutro jadę do stolicy, do Kigali. Piękny trekking, bardzo fajny. Polecam, tylko trzeba jeszcze tylko będzie buty wyczyścić, chociaż już teraz nie są aż tak mocno ubłocone.